Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Tym razem coś małego, ale wariat, że tak się wyrażę. Pebble, Pebble, Creative Pebble X plus, czyli zestaw głośników dwa plus jeden, który możecie sobie podłączyć tak naprawdę do wszystkiego, jak to zwykle w Creative przeważnie przewidziane do komputera, ale powiem Wam, że te maleństwa potrafią robić robotę. No cóż, kartonu nie pokazuję, bo mi się nawet na biurku nie mieści, ale co dostajemy od Creative'a właśnie otóż to w budżecie chyba sześćset złotych i powiem Wam, że jak na taki budżet, na głośniki, które możecie sobie, nie jesteście audiofilami, nie wariujecie tak jak ja, a chcecie sobie posłuchać czegoś naprawdę fajnie i dobrze z komputera lub też nawet możecie to postawić przy telewizorze, bo ja to bardziej w taki sposób testowałem, to powiem Wam, że te maleństwa naprawdę, e, robią robotę. Co dostajemy? Dwie satelitki, które są kulkami, które już znamy z poprzednich, e, serii Creative'a. Tutaj za dużych różnic, znaczy no wiadomo, różnice zawsze są między nimi, e, jeżeli chodzi o jakość dźwięku, wykonania, ale też dostajecie tą małą skrzyneczkę, która po prostu robi to, że te głośniki mają dół i to mimo, że, e, głośnik, który jest tutaj głośnikiem głównym w tym subwooferku, to jest naprawdę maleństwo, to nie wiem, jak oni to ogarnęli, ale naprawdę to fajnie i przyjemnie całość schodzi i gra. Jest jeden głośnik, który jest głównym, tym, którym, e, sobie sterujecie całym, e, zestawem, bo oczywiście ten jest dodatkowy i subwoofer jest dodatkowo podłączony na kabelkach. Szkoda, że te kabelki nie są wyjmowane, są na stałe. Niestety tutaj sobie nie podziałamy, ale w głównym głośniku co mamy? Mamy kable wejście, wyjście, wyjście na ten głośnik, wyjście na subwoofer. Macie U S B C typ C Power Delivery, który możecie je zasilić. Możecie je też podłączyć, e, do komputera i wtedy one sobie z niego grają. Też mogą być dostarcza-, dostarczać prąd i właśnie połączyć je normalnie, gdzie one są później wykrywane w komputerze jako głośniki. To fajna sprawa. Jest też wyjście A U X, czyli mini jack, który możecie sobie tutaj wpiąć dowolne urządzenie, ale fajnie też, że jest Bluetooth na pokładzie, więc pod tym względem, e, pięć kropka trzy, więc możecie sobie go sparować z telefonem, no, waszym, nie wiem, dowolnym sprzętem, telewizorem choćby nawet i można sobie tym grać. To jest jeszcze ciekawe, co może, hmm, musiałbym chyba wyłączyć na chwilę oświetlenie, które mamy tutaj u mnie na biurku. Czekajcie, zrobimy to szybko. Głośniczki, jeszcze jedno świeci, ale to niech to świeci z boku. E, mają też podświetlenie, gdzie sobie tutaj są sceny, które są predefiniowane, czyli można sobie przeklikałem. Oczywiście da się to wyłączyć, jak ktoś nie lubi tego typu rzeczy, jak ja na przykład, ale są różnego rodzaju efekty świetlne, które widzicie na obu, obu stron oczywiście. E, głośników. Przerzućmy je sobie. No jest zieleń z niebieskim.
E, jest też multicolor, jest też czerwony i też z rytm muzyki, którą za chwilę włączę, też możemy sobie tutaj majdać, że tak się wyrażę, e, tymi kolorkami. E, co dalej? Membrany. Jak to w ogóle wygląda, jeżeli chodzi o parametry? Bo to myślę, że jest dosyć, e, ciekawe. Mm, mamy tutaj głośniki, e, o mocy tak naprawdę R M S, która tutaj wychodzi nam szczytowa do, do sześćdziesięciu, czyli R M S tak naprawdę jest około trzydziestu watów. I powiem wam, że jak na trzydzieści watów, no to ja jestem w szoku, jak to realnie tak naprawdę nam gra. Przetworniki, które tutaj mamy, dwa przecinek siedemdziesiąt pięć cala, pełnozakresowe, dodatkowo trzy i pół calowy subwoofer, który jest tutaj. Subwoofer ma jeszcze bas refleksy, bo jest to obudowa zamknięta. I jak to gra? Będziemy za chwilę gadać. Co jest na pewno fajne, że sterowanie w przypadku na przykład Bluetootha, nie musicie wykorzystywać tego enkodera tutaj, możecie robić to bezpośrednio ze smartfona i głośność jest ogarniana. Naprawdę, jeżeli chodzi o donośność tego zestawu, jest ciekawie. E, może brakować troszeczkę góry, bo nie mamy tutaj głośnika wysokotonowego, tylko mamy dwa pełnozakresowe. To to na pewno nie będzie jakaś taka szpiczasta góra, jak to niektórzy lubią. Jest dobrze zarysowany środek, dolny, wysoki dół też usłyszycie. Nie usłyszycie bardzo niskich zejść, no bo niestety no tu mamy naprawdę bardzo małą membranę, ale przyjemną. To nie jest taki bas, który możecie doświadczyć z tanich głośniczków Bluetooth, wszelkiej maści soundbarków i tym podobnych rzeczy. Nie, to już jest naprawdę moim zdaniem krok wyżej. Ja się nie dziwię, że te głośniki dostają różne nagrody w tym roku, bo naprawdę zgranie tego całego zestawu, tych kolumienek i, i tego subwoofera robi to robotę. To, to się rozkręci. Naprawdę widzimy, jak, y, membrany bierne pompują. Całość po prostu robi robotę i gra. No nie da się ukryć, że jeżeli podepniemy to jeszcze pod jakieś lepsze źródło, nie jakiś, e, Bluetooth, tylko normalnie do komputera, robi to jeszcze fajniejszą robotę. Więc powiem Wam, że ja, jako osoba, która naprawdę lubi audio, lubi fajne sprzęty, naprawdę jestem zadowolona z takich maleństw. Gdybym potrzebował czegoś, co jest naprawdę turbo małe i mam bardzo mało miejsca na to, żeby cokolwiek mi grało, posłuchajcie sobie ich gdzieś, no bo sprzętu audio nie kupuje się słuchając, e, czegoś na YouTubie, bo to słuchacie je przez inne przetworniki z tego, co już słuchacie. Ale powiem Wam, że myślę, że warto. W tej cenie, e, naprawdę spoko zabawka, moim zdaniem.
Na biurko idealnie, do konsoli może być. Na pewno brzmi lepiej niż nie jeden telewizor, do tego to jestem absolutnie pewny, w szczególności w dolnych pasmach, które tutaj przenoszą te głośniki. No, soundbary to myślę, że spokojnie bierze, a no już lepsze zestawy to wiadomo. Apetyt rośnie w miarę jedzenia, ale za sześćset złotych jako sprzęt ja Wam z czystym sumieniem mogę to polecić i mówię, że to naprawdę spodoba Wam się, jeżeli chodzi o tego typu małe rozwiązanie. Tyle, żeby nie zanudzać więcej. Technikalia oczywiście są na stronie producenta, można sobie się tam bardziej i więcej wczytać, ale jeżeli chodzi o małość, kompaktowość, brzmienie tego maleństwa, ja jestem absolutnie na tak. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej!